I znów was wszystkich witam w Zagrajmy w Gemini Rue. Teraz wcielamy się w Epsilon pięć, a właściwie w Sayuri można powiedzieć. Jesteśmy zamknię- zostaliśmy zamknięci w celi.
I can't see anything down there.
Spróbujmy się tu wydostać tędy. Krzyknijmy, zdemontowaliśmy tę kratę.
Anybody out there?
Nic, a może... Może tutaj coś się uda zdziałać? Ale chwila, chwila, najpierw to jeszcze zdemontujmy. I sprawdźmy.
That's where they'd usually have the piping.
Sprawdźmy, sprawdźmy, czy coś tu jest.
That's funny. There's no piping inside the tank.
Nie. Może w toalecie, w środku.
I don't need to.
Albo tu.
Just an ordinary sink.
Nic nie ma, chyba.
I don't see anything. Wait a second. I think I see some movement on the other side.
O, jest ruch po drugiej stronie. Krzyknijmy.
Hello? Is anyone there?
Halo, jest tam kto?
Sayuri.
Sayuri? Kane tam jest.
Kane?
Where are you?
Gdzie jesteś?
I'm in some kind of cell.
Jestem w celi.
Same here. What happened?
Co się stało?
I don't know. They got Azrael.
Nie wiem, mają Azriela.
I think they're going to rehabilitate him.
Chcą go...
What?
We've... We've just got to get out of here.
Musimy się stąd wydostać.
Where's Matthias?
Gdzie jest, gdzie jest Matthias?
How should I know? He's the one who put me in here for all I know.
Przystawił mi pistolet do głowy.
Can you explain to me what exactly is going on here?
Do pleców? Nie wiem. Czy mogłabyś mi wytłumaczyć, co się tu dzieje?
Where's Azrael?
Gdzie jest Azriel?
Azrael, he... He doesn't exist.
Nie istnieje. Azriel nie istnieje.
What?
Co?
He's not real. He's a rehabilitated patient who existed before in this prison.
Nie jest prawdziwy, jest pacjentem, który tu był wcześniej w tym więzieniu.
The director gave that patient the identity of Azrael and sent him out to be an assassin.
Dyrektor dał temu pacjentowi tożsamość Azriela.
But I guess Azrael joined you. So they hunted him down.
I miał być zabójcą na zlecenie, ale przystał do ciebie.
They wanted to get him back here to change him again, to rehabilitate him.
Are you saying that there's no such person as Azriel Odin?
Tak, czy mówisz, czy chcesz, próbujesz mi powiedzieć, że nie ma takiej osoby jak Azriel?
I don't know. Yes, I think so.
Nie wiem, tak, tak myślę.
And I'm guessing that means his brother doesn't exist either.
Czyli jego brat też nie istnieje.
So if he's not Azriel Odin, then who is he?
Więc jeśli nie jest Azrielem Odinem, to kim jest?
I don't know. I think he was in Center seven the same time I was.
Nie wiem, myślę, że był w Centrum Siódmym w tym czasie, kiedy ja byłam.
We called him Delta six. None of us knew who we were.
Nazywaliśmy go Delta Six. Nikt z nas nie wiedział, kim jest, kim jesteśmy.
But they have the memory drives here.
I know.
We'll get your memory back, don't worry.
We have to save Azrael first.
Hmm? Czyli najpierw musimy uwolnić Azriela, a później bank pamięci, przywrócić pamięć starą, starą tożsamość pewnie i Azriela i, i Sayuri. Powiedzmy Kane'owi, żeby, żeby zdjął kratkę.
Hey, Kane?
What?
Open the drain pipe towards me, will you?
All right.
Teraz powiedzmy Kane'owi, żeby zdjął kratkę stąd, może ktoś jest
Hey, Kane?
What?
jeszcze w trzeciej celi.
Check the walls for anything.
Chociaż kto by tam mógł być?
Nothing.
Nic. Czyli nie zdjął, ale kazaliśmy mu się rozejrzeć jednak. Niech więc
Hey, Kane?
What?
poszuka tutaj w toalecie, w
Open the lid of your toilet, will you?
Where is this leading?
klapie od sedesu.
Please?
No przeszukaj. Znalazłeś coś? Nie chwali się, no to jeszcze niech rzuci okiem.
Hey, Kane?
What?
Sam to nie pomyśli Kane, musimy mu wszystko
Check inside the toilet.
What are you looking for?
mówić.
Anything.
I ripped out one of the pipes.
Znalazł tam jakąś tam rurę. Więc niech mi ją poda przez tę kratkę. O!
Hey, Kane?
What?
Try giving me the pipe.
All right.
Mówię mi...
I slid it through.
A chodzi mi o Sayuri oczywiście, bo teraz się w nią wcielamy. Zabierzmy tę właśnie rurę. I tu zauważmy, jest taki panel.
This panel looks loose.
Właśnie, jest troszkę taki rozbity, luźny.
I can't get a grip on it.
Spróbuj z buta.
It's more bent now.
O, troszkę jest bardziej już rozwalony.
I got part of it open. I might be able to peel the rest off.
Udało nam się go otworzyć. Możemy się tędy wydostać prawdopodobnie. Tak, udało się. Uprzedzam fakty, ale tak, udało się. Teraz widzimy Azriela.
Uh, what's going on?
What's going on? O co chodzi?
Subject file, Delta six.
I co ciekawe, widzimy też Mathiasa.
Rehabilitation number three. Rehabilitation procedure five seven two initiated.
Niby starego przyjaciela Azriela.
Matthias, what are you doing here?
Mathias, co, tu, co ty tu robisz?
Azriel, if I should even call you that still.
Azriel, jeśli mogę tak na ciebie mówić?
I'm here to watch.
Jestem tu, by patrzeć.
I'm here to make sure you suffer for what you've done.
Tak.
What?
It's the next best thing since the director won't let me kill you.
Beta two, could you please step out of the way?
Następna rzecz, najlepsza rzecz oprócz tego, poza tym, że dyrektor nie chciał mi pozwolić cię zabić.
We need to get this operation started.
All right.
Czy zważywszy na to, że dyrektor nie pozwolił mi cię zabić.
Delta six. Delta six. How many times are we going to have to do this?
Jak często będziemy musieli to robić?
And I'm short-handed now, too.
Pogadajmy jeszcze troszkę z Mathiasem.
Let me go.
This seems all so familiar, doesn't it?
Pozwól mi odejść.
I hope you promise me this time that you won't malfunction. You are one of the last, Delta six.
No czyli cóż, <laughs> znów Azrielowi wymażą pamięć.
I can't reach him with these straps on.
Hard to believe, I know.
Azrielowi alias Delta Six.
I can't reach him with the...
Spróbuj się uwolnić. Nic.
You see, after you left, things got a
Let me go.
This seems all so...
little
No nic nie zdziałamy, niestety.
I can't reach it. My hands are strapped. Can't do anything with it while I'm strapped down. I can't reach it. My
odd around here.
No nic. Trudno. Stało się. Azrielowi znów wykasowano pamięć. Nic nowego dla niego naprawdę. Chociaż to przykre oczywiście. Znów przenosimy się do Sayuri.
Sayuri. Are you there?
Jesteś tam, Kane.
Kane, where are you?
I'm in the next cell over.
Znów będziemy musieli pewnie zatrzymać te...
You aren't gonna leave me behind, are you?
Nie wiem w ogóle, co to jest. Nie, nie usłyszałem, co nas zapytał.
Yes.
Ha ha.
Czy, na, czy, ją, czy go zostawimy?
Get me out of here, please.
Zabierz mnie stąd, proszę.
Sayuri?
Sayuri. Nie, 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 wracaj! <clears throat> Że teraz się uda? Tak. Znów będziemy musieli kombinować, tak jak poprzednio, kiedy kierowaliśmy Delta sześć. Czyli patrzcie, ja mówiłem, że się przenosimy między dwiema osobami, między Delta sześć a Azrielem, a my cały czas kierowaliśmy tą samą osobą. Nie no, tak to nie będzie. My sami nie przejdziemy. Teraz, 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 teraz. I jak? Uda się?
It won't come off by hand. There's not enough space to get...
Aj, nie trafiliśmy z czasem dokładnie, bo jest za mało miejsca, żebyśmy się przecisnęli.
I'm not close enough.
Choć ja uważam, że jest inaczej, ale nie będę się kłócił z Sayuri. Teraz. Teraz jest troszkę więcej miejsca.
It won't come...
Tak, teraz się uda.
Kane!
What?
Wypuścimy Kane'a.
I've got this open. I'll try to get you out from the other side.
Uwolnimy go.
All right. Thanks for not leaving me behind.
Right.
Where to now?
We've got to find Azriel before they erase his memory.
Gdzie teraz? Musimy znaleźć Azriela, zanim wymażą mu pamięć ponownie. W którą stronę mamy iść, to teraz nie bardzo wiem. Spróbujmy w lewo. No, tu można zejść. Po rampie.
Spróbujmy i spróbujmy te drzwi otworzyć.
I need to get closer first.
Tak, wiem, wiem, że musisz podejść bliżej. Teraz, teraz.
Please insert your keycard for identity verification.
No i nie mamy karty. Nie mamy karty, więc się nie dostaniemy tędy na razie przynajmniej. Kartę miał Azriel. A te drzwi? Już je otwieraliśmy chyba kiedyś. Tak jest.
I'll wait out here.
Będzie czekał na zewnątrz. Aha, musimy otworzyć te drzwi jakoś. Udało się. A tu widzimy, Azriel na dole siedzi. Karta, mamy jakąś kartę.
Security lockdown. All access points closed. These doors will not open except in emergencies.
There's got to be a way.
Czyli nie da rady tędy wejść. Spróbujmy jeszcze tej karty użyć.
I can't use that with the computer.
Nie, nie można. Spróbujmy pogadać z Azrielem. Jeśli się da.
Azriel, can you hear me?
Azriel, czy mnie słyszysz? Chyba nie. Mamy już kartę, więc spróbujmy tędy zejść. I użyć tej, tę kartę na drzwiach. A, wiem, że musisz podejść bliżej.
I need to...
Dziewczyno. No nie tak, nie tak.
Please insert your key.
Jest karta, jest. O, już jesteśmy przy Azrielu. Uwolnimy go.
I'm not strong.
No to niech uwolni go pan Kane. Obywatel Kane.
Kane?
All right. Azriel. Azriel!
Azriel.
Uh,
Azriel.
where am I?
Gdzie jestem?
Do, do you remember me?
Pamiętasz mnie?
What?
Co? Azriel, pamiętasz moje imię?
Azriel, do you know my name?
I, I don't know.
Nie wiem.
Let's go get the ship. We don't want to waste any more time.
Musimy się stąd wydostać.
I'm betting they've got it docked in the hangar bay.
A co z jego pamięcią?
What about his memory?
The memory files are locked in the director's office. You can try to get there, but we don't have time to stay around here forever.
W biurze dyrektora są zamknięte banki informacji.
Azriel, can you walk?
Możesz iść, Azriel?
I, I think I can.
Myślę, że mogę.
Come on, before somebody notices we're missing. I'll meet you at the ship.
Spotkamy się na statku.
I, I can't remember anything.
Niczego nie pamiętam, tak mówi Azriel.
Just follow me. Everything is going to be okay.
A Sayuri mówi, by Azriel szedł za nią, że wszystko będzie dobrze.
Tylko co teraz należy zrobić? Co teraz? Właśnie, właśnie, właśnie. Tędy spróbujmy. Choć nie wiem, czy coś zyskamy, ale warto to sprawdzić. I... Nie, tędy chyba nie wyjdziemy. A może? A może?
I don't want to go back there.
Nie, nie chcę tam wracać, Sayuri, więc nie będziemy wracać. Oj. No to spróbujmy w takim razie inną drogę do gabinetu dyrektora wybrać. Pytanie tylko jaką? I na to pytanie na chwilę obecną nie potrafię udzielić odpowiedzi. A to niespodzianka. Co ma Azriel? To samo. Czyli nic, nic, co by nas na tę chwilę interesowało. O, dobra, tutaj jest Kane. Tu jest jakaś konsola, może. Nie, nie, nie Azriela. Sayuri, Sayuri.
I don't want to mess with...
Nie, nie chcę tu nic robić. Idźmy za Kane'em w takim razie.
Did you get the memory files?
No.
Nie mamy, niestety.
We don't have time to stick around here.
A czasu też nie mamy na kręcenie się dookoła.
Whoever locked us up might find out we're missing.
Musimy znaleźć te banki informacji.
But...
Czy banki pamięci.
All right.
You know how to get this door open?
Może ta karta się przyda do tych drzwi, tak? Wejdziemy w takim razie tam. A teraz co? Kolejne drzwi? Znowu uży- użyjemy karty? A, tu jest nasz statek, tak? To jest statek.
There's the ship.
Okay.
Let's get out of here.
Wynośmy się stąd.
I'm not ready to stick around and let ourselves get captured again. Let's go, Sayuri.